Siemano, ja jestem LittleBigVic, a to jest Zagrajmy w Minecraft. <clears throat> Przepraszam, ale to będzie poprzedni sezon Zagrajmy w Minecraft na super mega mapie, ponieważ save mi się usunął. Dobra, i widzicie, mam tutaj już coś zrobione. To będzie taki obóz, nie będę się tak wielko na razie rozbudowywał. A teraz zamkniemy drzwi. Dziękuję, idziemy spać. Cześć. Lubię to. <clears throat> No i czekajcie, wezmę sobie ciasto. Dobra, nie powinienem jeszcze. Ej, właśnie, pozdrawiam mojego przyjaciela ze szkoły, Mateusza. Obyś to obejrzał, bo jak nie, to cię zastrzelę. Ja widzicie, gram na 1.4.2. Tak. A dlaczego? Fajnie mi się tutaj wygenerowało, widzicie, chciałem sobie taki obozik mało założyć. To spoko, założyłem. A tu dlaczego mi trawa tu nie odrosła? Nieważne. Tu ma być kopalnia. Ale dobra, na razie co pierwsze musimy zrobić. Musimy coś wykopać. To po pierwsze, bo zaraz chyba padnę. Zrobiłem sobie guziki. Nie wiem po co, bo ich nie używam. Ale dobrze, to fajnie wygląda. Psyk. No idziemy. <clears throat> Ojejku, potrzebuję bardzo dużo drewna. Powinno być mniej więcej... Przepraszam, że tak robię, to jest... Lubię to. Ach, ach, jak ta trzcina szybko rośnie. Właśnie, dlaczego ja tej trzciny nie sadzę? To jest pytanko. To jest takie zapytanko. Macie mi napisać, czy mam zostawić sobie tyle. Ile tu jest? Poczekajcie, muszę zrobić cięcie, zaraz wracam. Do dwóch. Jestem już, przepraszam. Jeżeli będzie słyszeć taką małą chrypę, <clears throat> w moim głosie właśnie taką, to przepraszam was, ale gardło mnie boli. Ale ja głupi. Ale dobra, przyda się. Jezu, miałem sobie zrobić siekierę deklu. No. I ścinamy trochę drewna. Nie martwcie się, będę sadził później te drzewna. Drzewno. Ach, ach. <clears throat> Postanowiłem niczego nie przyspieszać i czasami robić tylko takie malutkie cięcia. Przepraszam, muszę napić trochę herbaty. Ach, ciepła. A, pyszna. I gorąca, ale pyszna. Przepraszam. Hop, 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 hom, hom, hom. Głupie, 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 głupie. Ale szybko rośnie, to dobrze, bo by mi się przydało na razie. Nie, to ładnie wygląda, to nie będę ścinał. Ile mam drewna? 16, spoko. <coughs> Pajączek! Muszę cię niestety zabić. Ziom. W ogóle owce mi się tu spawnują. Czy tak powinno być? Nie wiem. Odpowiadać w komentarzach. Bo to jest naprawdę dla mnie taka zapytka na dzisiaj. Haha. Bytka albo no bytka, oto jest zapytka. Po czesku. <clears throat> A tak naprawdę to jest przerobiony czeski. Dobrze, 20 chyba jeszcze mi nie wystarczy. Sobie... Głupi zamieciul. Dobrze. Mamy 25 drewna. Więcej chyba nie będę ścinał, bo nie ma sensu. <clears throat> Naprawdę przepraszam, bo coś było z moim głosem. Bardzo mnie boli. Kurczę, przyzwyczaiłem się do tego, że używam Optifine'a, ale... No cóż, nie mam na razie Optifine'a. Nie! Rosnąć, rosnąć! Rosnąć ciule! Jeszcze dwa muszę zasadzić. Dziękuję. <clears throat> Jezu. No. Nareszcie. Połowę przerabiamy na deski. Patyczki powinny z tego być. Danka. Pewnie się domyślacie, po co robię. <laughs> Oczywiście piękne. Nie bardzo. Drabinki. Pewnie się już domyślacie. Ale muszę sobie zrobić dwa, jeszcze z 8 drewna. Dziękuję. <laughs> Tu, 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 tu. Teraz najgorsze. Skąd ja mam wziąć do jasnej ciasnej pochodnie? A. Zapomniałbym o najważniejszym. Muszę zrobić... Co ja miałem zrobić? Co ja? Aha, miałem coś zjeść. Nieważne, nie pamiętam, co miałem zrobić. No to idziemy dalej. Aha. Wiem, nie mam kamiennych itemów, ale przydałoby mi się trochę kamienia. <clears throat> Dlatego właśnie kopię, ale najbardziej by mi się przydał węgiel. Dobra, nieważne, nie będę już aż tak bardzo mówił o tym Minecrafcie. <sighs> No Jezu, ciulu. Ej właśnie, napiszcie mi, czy z Polsatu da się nagrywać... Znaczy, jak ma się dekoder z cyfrowego Polsatu, to czy można użyć innego dysku do nagrywania na przykład z PS3? Odpowiedzcie mi na to w pytaniach, proszę was bardzo, bo jak nie, no to będę skończony. Chciałbym bardzo nagrać coś, ale nie mogę, no. Żelazo! <laughs> Bo nie wiem, czy da się nagrywać dyskiem z Samsunga, czy trzeba mieć specjalny. Chociaż pewnie i tak trzeba mieć specjalny jakiś. O, następne żelazo. Hihi. Dlaczego nie wykopuję tego żelaza? A dlaczego nie? Dlaczego się nie wykopuję? Bo po pierwsze, nie mam dobrego kilofu, a po drugie, przydałoby mi się trochę węgla, którego nie mam. O, nowe dźwięki wchodzenia po drabinie, spoko. Cieszę się. A, drzwi miałem zrobić. Jej, dopiero teraz. Serious? Pi, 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 pi. Teraz sobie zrobię kamienne itemy. Oczywiście piec, podstawowa rzecz w Minecrafcie. Piecem przepalimy trochę drewna na węgiel. Na węgiel! Następne trzeba zrobić itemy. Przepraszam, nie ogarnięty jestem dzisiaj.
Sipa, sipa, sipa. Chyba wystarczy. Kamienny. Kamienny pickaxe. Oczywiście najważniejsza siekiera. Przepraszam was. Naprawdę nie moja wina, że mam taki katar i że w ogóle wszystko. Właśnie, pozdobywałem sobie trochę tych itemów, bo nie chciałem zaczynać tak od zera. No rośnij szybciej. W ogóle fajne są to budki. Czekajcie, jak ja w tym wyglądam. Uhu, czarne budki. Budki. Okej. Czekajcie, za dół. Dobrze, już jestem. Idziemy na dół. Na doła, na doła. A, zatrzymujemy się przy żelazie. Kopiemy sobie tutaj mały tunelek. Aha, właśnie, i co jakiś czas będzie takie tunele tutaj małe od boku. Znaczy wiecie, nie będą aż takie. Tutaj sobie zakleimy koblem. Kabelem! Kablem! I tutaj będą takie właśnie 4 na 4. Idziemy na dół. Dalej. A, i tutaj tak samo. Tylko że tutaj będzie po tej stronie. Kopiemy żelazo, kopiemy żelazo, kopiemy żelazo, kopiemy żelazo. Jesus, jak długo się kopie to głupie żelazo. Przepraszam was, jeżeli będziecie słyszeli jakieś głosy. Czekajcie i... Przepraszam was. I'm sorry. Second? No. Trzeba znaleźć jakiś węgiel. No. I hate night. Jest, 4 kokrouli. Wiedziałem, że tak będzie. <laughs> Dobra. Pochodzenie. 4 na 4. Zastanawiam się, czy by to przyspieszyć, bo jeszcze nie ogarnąłem programu nowego do renderowania. Dobra, i kopiemy w dół. W doła, w doła, w doła, od klocka.
Aha, myślałem, że to jest coś. Ha. What the fuck? I w dół. Ha, ha. Tu będzie następny tunel. Bum. 22. Dobra. W tym odcinku skończymy, zrobimy kopalnię i chyba zakończymy. Niezbyt ciekawy odcinek, ale przepraszam, nie miałem zbyt pomysłu, robię to na szybko. Najpierw światło. O. Nie, to jest bez sensu. O, nie. Dobra, lampka. O. No i znowu idziemy ścinać drzewno. I znowu trzcina urosła. Fuck. Ała. Przepraszam, jeżeli mam katar, ale naprawdę dręczy mnie to. Łyczek herbatki. Pycha. Jedzenie, jedzenie. Hihi, żarełko. Żarełko. Tak, tak. Haha. Rośnij zboże, ty tam szybciej. Rośnij.
Połowę. Wszystko przerabiam na patyczki. Oj, karamba. Super, wszystkie patyki przerabiam na... Nie, już. Jej! Luma, luma. Spoczko. Hehe. I kopiemy się w dół. Kopiemy w dół, kopiemy w dół, kopiemy w dół. Kopiemy się w dół. Żelazo. Znowu. Mam szczęście do tego żelaza dzisiaj. Wczoraj jak grałam na prywatnym save'ie, no to sporo żelaza. 24, yeah, a prawie mi starczy na zbroję pełną. Kurde. Ja pierdziu. No. Wiem, to było bez sensu. Węgiel! Jest! Nareszcie. Amen. To osiągnąłem. Osiągnąłem cel, który chciałem. Mam żelazo. I węgiel. Bardzo potrzebne i to, i to. Chociaż diaksy potrzebniejsze. <laughs> Przepraszam, że mam taki katar, no naprawdę. Nic na to nie poradzę. Siupa, siupa. Nie, za mało. Czyli to. O. Który poziom? 12. Tak, tak. Hihi. Dobra. I drabinka w dół. Kończy mi się już i tak kilof. Dobra, jak mi się ten kilof skończy, to kończymy odcinek. Jak będzie krótki, no to nie martwcie się, to nie wasza. No i o to mi chodziło. Dokopałem się do bedrocka. Jestem na 5. poziomie. I w następnym odcinku, albo tak poza audycją. Ach, ach. <laughs> Albo poza audycją po prostu wykopię tutaj tunel. Nie wiem, jak to ma być. No i dobra, idziemy na górę. Wyjdziemy, pięknie będzie. A przydałby mi się redstone, bo chciałbym wam coś pokazać. Tak.
Yeah. Masa plantacji. Pata, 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 pata. Zniszczenie, czy mi się wydawało? Wydawało mi się. Dobra. Dobra. Kończymy odcinek z 15 węgielkami. Skończymy w domku. Dobra, na razie mówi dla was widzimy się w następnym odcinku. Zagrajmy w Minecraft Single Player. Siema!